Lecisz do przodu?
Ja lecę z Maksiem.
Ja też.
Dzisiaj mam kurwa.
Co robimy?
Jestem nakręcony jak tego.
Gdzie się wpierdalamy?
Ostatni.
Miśki, środkowe piętro. Tak? Lecimy środkowe.
Czyli na górze, tak?
Pierwsze piętro wyżej.
Jedno wyżej.
Tak.
Środkowe, reszta na górę samą. Ty ostatni będziesz ubezpieczał tutaj, żeby nas nie zaszli, okej?
Tomek, ty jesteś leworęczny?
Dawaj, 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 Tomek strzelaj, od razu strzały. Dawaj, dawaj, ma.
Schody, schody, schody.
Góra czy dół?
Lewo, stary, dobrze.
Dół czy góra?
Dół. Kurwa, czemu strzelam na auto?
Pilnuj Kuba dołu. Tomek! Tomek! Tomek jest na dole! Tutaj? Dobra. Dół, dół Maksiu, dół schodzimy. Kuba swoi!
Tu idą.
Dół, na dół.
Ty żyjesz?
Schodzimy. Ja to nie.
A żyjesz?
Tak.
Sorry.
Jeden dostał tam. Tam był jeden.
Ale dostałem w plecy.
Mógł ciebie, no bo jebnął cię. Pany na dół, na dół! Ta.
Kurwa mać.
Lecimy po misia, kurwa.
Ja
Byle być, że pierwsze, tak?
za tobą lecę.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj.
Leć, Jacek, ja mam pusto.
Nie wal na murzyna. Mak?
Dostał?
Dostałeś, kolego, no. Tarcza padła! Przebiegł! Też dostałeś, kolego. Jeden za jeden jest.
No po butach dostałeś, teraz w hełm dostajesz.
Ale przecież nie walisz! Dobra, no.
Pojedynczy to jest.
To jest pojedynczy?
Oczywiście.
Tam nikogo nie ma, tylko ten przebiegał.
Dół.
Idą. Oskar!
Oskar, to ty?
Oskar! My jesteśmy na klatce już!
Na klatce! Twoje piętro! Patrz dół.
Naprzeciwko klatki w pomieszczeniu!
Na końcu?
Naprzeciwko klatki w pomieszczeniu!
Naprzeciwko?
Swoi?
Swoi. Trup, trup, tam na końcu. Idziemy niżej.
Schodzimy w dół!
Ja co naprawię jestem?
Dostał?
Padł, ktoś padł, czy nie?
Ja dostałem.
Dobra.
Hit. Dead.
Idziemy w dół.
Już jest?
Dobra, lecimy w dół, tak?
No czekaj,
Kuba, lecisz? Bo ja się kulki skończą niedługo.
czekaj, tu puść najpierw tego może. Niech on se przejdzie. Dobra.
Dostał, dostał.
Kurwa.
Dobra, ja mam pusto, dawaj Kuba.
Przebiegnij! Idź. Pierdolę.
Kurwa, magazynek.
Co?
Dawaj, Oskar, dawaj, dawaj, dawaj. Patrz tam, ty, patrz w lewo.
Pusto, pusto. Został. Kurwa mi się magazynek.
Dostałem czy nie?
Idealnie mi się magazynek.
Bo nie wiem, dostałem czy nie dostałem?
Nie, ja kurwa to niebieskie gówno.
A, dobra. Oskar, dawaj! Prawa strona! Tutaj z prawej jest. Sorry, lewa, kurwa, lewa w lewo. Tutaj już w stronę misia. Tutaj jest, kurwa, spróbuj się powychylać. Co? Próbujesz? Jak? No, przez dobrą dziurę. No nie, no przez dziurę wali, ale taką dużą.
No speedem, no kampienie w dziurze, kurwa, no, słuchaj, no.
Ale dziura, kurwa, taka jak wiesz, że brzuch byś zmieścił.